Cześć, cześć, witajcie. Tu Ropek, tu Ropek. No, muszę wam powiedzieć, że ostatnią akcję, jak odstawiłem, te dwa filmy, ostatnio zresztą to było uwidocznione mocno i naocznie. Uwidocznione mocno i naocznie, no, masło maślane troszeczkę, dobra, ale byłem strasz, strasznie wkurzony byłem. No niestety, muszę wam przyznać się, że jestem zawiedziony jak na razie. Mass dwójka, efekt dwójka bardziej, bardziej mi leżała, bardziej było takie pod kątem serialu science fiction i fabuła, i akcja, a tutaj niestety jest nacisk, niestety, w cudzysłowie, niektórym się to może podobać, na, bardziej nacisk jest postawiony na akcję, utrudnione. Jak dla mnie to jest utrudniona troszkę ta akcja, no, no także miałem straszne problemy, żeby przejść i to pierwsza taka duża akcja, pierwszy taki levelek, no i proszę, naprawdę. Jest fabuła, jest, wszystko ładnie, pięknie, ale jest, jeśli chodzi o trudność, o technikę, jest, jest, są wzmocnione wymagania, także ciężko było, no ale nic. Chodźmy dalej, zobaczymy, co pokaże przyszłość. Muszę wejść przede wszystkim tam do, przede wszystkim muszę dźwięk, dźwięk ogólny chcę troszkę zmniejszyć sobie w ustawieniach. I muszę iść tam do hali doków, zobaczyć, co tam w sklepiku, coś, czy z bronią coś mogę pozmieniać, pokombinować, być może wzmocnienie trochę broni mi da. Opcje, tak? Dźwięk, dźwięk, bardzo proszę. Głośna muzyki, no jest głośna dialogu. Aha, tu nie ma ogólnie. No to cóż, muzykę sobie zmniejszy. A wszystko troszkę zmniejszyłem, no. A może wystarczy zmniejszyć głośność ogólną na laptopie? Byłoby lepiej. Dobra. Nie ma co, chodźmy już na Normandię. No i nie podoba mi się, zresztą pokażę wam to, nie podoba mi się to, że mam poboczne questy, ale niestety na mapce ich nie mogę znaleźć. Jeżeli by to chciał polecić i to zrobić, to tylko główne zadania i do widzenia bardzo. Miałem tylko małego questika na początku i to wszystko. Dobra, co terminal? No, tutaj byliśmy.
Dobra. Ble, ble, ble.
Commander?
A, czyli nic nowego. Dobra. No ja raczej tak się staram, że później jak kończę jakiś odcinek, to... Ach, jest piesek, już myślałem, że is dead. Moja psina. No, tego szukałem ulepszenia broni. Wiecie, cały statek obszedłem, nie mogłem znaleźć tego punktu. Eh. Aha, no tak, tylko my nie pamiętamy, jaki mamy, jakie mamy broń. Dobra, wyjdźmy. Jaką mamy broń? Tu zaraz sobie sprawdzimy. Dokładnie te nazwy, bo to widzieliście. Jedynka, dwójka i, i po prostu mi się to... Walecznego, aha, walecznego mamy. Obrażenia, celność tam sobie zwiększyłem, modyfikację. No właśnie, bo nie wiedziałem, jak się, jak się modyfikacje usprawnia. Windykator, nie mamy nic w windykatorze modyfikacji. Dlaczego? Miotacz cząstek, mniejsze obrażenia. No kurczę, no. Waga większa, pojemność duża, szybkostrzelność, ale no, no, no leżą mi ten miotacz cząstek. Zastanawiam się w windykatorze. Dlaczego nie mogę modyfikacji zrobić? Niedobrze. Aha, windykator jeden i waleczny dwa. Windykator jeden, waleczny dwa. Łe, dlaczego? Rufa dużego kalibru. I nic więcej, tak? Tylko to. No dobra. Tutaj nic. Aha, no właśnie. Eee, waleczny dwa, windykator jeden, krzyżowiec jeden. O Jezu, nie mogę usprawnić, bo nie mam tej broni.
Walecznego w ogóle nie mam. Windykator mam dwa. Dobra. Szkoda. Aha, tu już kupiłem. O, modyfikacja pistoletów. trzydzieści pięć, paralizator kontaktowy do pistoletu. Zmniejszy odrzut. Wchodzę w to. Liczbę strzału do snajperki. Wchodzę w to. Ach, mogłem jeszcze pancerz kupić, już nie mogę. Tak, to jest bardzo ważne, tak. Dobra. No, stracę tu kasy, ale... No, nie używam pistoletu, to nie wiem. A paralizator? Ten lufy do zadaje dużo obrażenia w walce wręcz. No niech będzie, no. Niech będzie. Na to nie, na broń nie będę żałował. Hmm, sześćdziesiąt procent. Pociski na... Zwiększana przebijalność. Pozwala przyciskom, pociskom przebijać obiekty grubości pół metra. Jednak przy obrażeniach zmniejszonych o sześćdziesiąt procent. Pociski ignorują również dwadzieścia pięć procent osłon. No niekoniecznie.
To tak. No dobrze. Trochę zmarnowaliśmy. Modyfikacja, otwórz sklep. No, to są ceny. To są ceny. dwieście dwadzieścia. W życiu nie zarobię. Przy tym, co ja odstawiam na tych akcjach, to ja w życiu nie zarobię takich kas. Dobra. Centrum informacji bojowej. Wchodzimy. Paralizator. Aha, to jest do walki wręcz. Aha, pochłaniać ciepła, więcej ammo. I więcej ammo w strzelbie. Dobra. Aha, tu najpierw sprawdźmy. To jest to, co mówiłem właśnie. No. Odnaleziono nową recepturę medyżelu. Całą cytadelę obszedłem, nie znalazłem kogoś, kto by to chciał. Cerberusa. Pomóż ruchowi oporu, dostarczając im dane wywiadowcze o Cerberusie. A ja w ogóle nie widzę żaden Eden Prime. Tylko ten priorytet widzę. O, i tego nie widzę. Nie widzę żadnych innych zadań. Tylko priorytetowe. Się boję, jak zaczniemy w to grać, to te poboczne mi zginą. No i proszę, dziesięć minut i tak to ze mną wygląda. No co, z powrotem na cytadelę opuszczamy. No, cytadela. No właśnie. I tylko mam to. Priorytetowe zadanie. No. No, nie ma żadnych pobocznych zadań. I bardzo proszę, co? Kołyski, coś, coś, wszystkie są, układy się pięknie pokazują, ale nigdzie nie ma, że są poboczne zadania. Jeszcze raz tu. Aha, bo tu żniwiarze mnie wypłoszyli. Aha, a tu ma sto procent już pozyskane. Także tyłek zimny. No właśnie, a dlaczego mi pokazuje, że dwadzieścia pięć procent? To nic nie ma. Co to jest ten Asgard? Chodźmy na Asgard.
Ale paliwo mi bryka. Z powrotem. I nie mam paliwa nigdzie.
I found something.
Jezu, zaraz żniwiarze będą. To ja tutaj już uciekałem stąd. To ja to brykałem. No proszę. Pozostałości po żniwiarzach. Zaraz będzie, jak mnie dorwą żniwiarze. To dopiero będzie. Zasób wojenny flotylla badawcza przymierza. No brzmi ładnie. Tylko jak tu teraz stąd bryknąć? Nie mogę już skanować nic na pewno. A co to jest na czerwono? Dobra, spadajmy tu. Dolecę. Doleciałem. To już była ucieczka. No i co, i nie ma paliwa? No dobrze. No i to jest to, co mówiłem. Żadnych pobocznych zadań. Dobra, chodźmy tu. Na pewno się nie zmieszczę też w tym odcinku. Najpierw zupkę musimy wziąć.
No, jakieś układy, coś. Dobra, idziemy. Ja nic nie myślę. Hmm, krogański. Kroganie. Mm. No proszę. Ostro to żniwiarze próbowali się dobierać do nich. No i dlaczego nie mogę wybrać Javika? No już go tam w pewnym momencie miałem na jasno. A tam nie bawię się tak. To nie ma wyboru. Musicie ze mną iść. I cieszę się, no cieszę się. Tylko chciałem tego Pretoriana. Proteriana sprawdzić. Shepard. Sheparda już mamy. Nie, nie biorę promieni. Niech się dzieje co chce. Liara. Mogę coś ci zmodyfikować? Nie, tylko jedno to masz. Proszę, tu mogę ci zmodyfikować. Albo Predatora, albo Orła. Orła tobie weźmiemy, tak? Mniejsza strzelność. Ale obrażenia kapkę większe i szybkostrzelność. Orła weźmiemy. Jeszcze modyfikacja orła, tak? Aha, to jest to, co zakupiłem. Paralizator. Zwiększa liczbę naboi. Walczę wręcz. Nie. To tobie liczbę naboi damy, tak? Pojemność. Dobra, a możemy jeszcze coś?
To też możemy, widzę. Dobra. Tu masz jedno i drugie, kochana. A to możemy zmodyfikować? Nie, tu nie możemy zmodyfikować. Dobrze. Dla Jamesa coś możemy zrobić. Co ty tu masz? Mściciela masz? Tu jest celność większa przy windykatorze, to co ja. I miotacz cząstek. Może damy ci miotacz cząstek, cząstek, co? Kolego? I stabilizator, bardzo cię proszę. Nie musisz dziękować. Co tu ci daliśmy? Krzyżowca. No. No jest lepszy. Większe obrażenia zadaje i celność większa. A jeszcze ci tu zmodyfikujemy, tak? Ja u siebie też to muszę. Zwiększa pojemność, bardzo cię proszę. O, tylko pojemność. I lufa, zwiększa obrażenia, zatwierdź. Chwila, moment. Lufa albo zwiększa obrażenia, zwiększa pojemność. Jednak to, tak? Tak jest, dobra. Powrót. A gdzie jestem ja? Tu jestem. Tutaj celność chyba, tak? Aha, już mamy. Już mamy. Aha, to u mnie to już chyba jest, a w indykatorze. No właśnie. Zwiększa stabilność, tak, dobrze, na pewno. Zwiększa stabilność albo zwiększa liczbę nabojów.
Liczby naboi, tak, a stabilność? Nie mogę? O, w ten sposób. O proszę, czyli można na dwa razy, tak? Krzyżowiec, strzelba. Obrażenia, pojemność, proszę, dobrze. I pistolet, modyfikacje. Większe obrażenia, a tu ulepszenie zwiększa liczbę naboi. Zatwierdź. I to, dobrze. Tak? To mamy, to mamy, to mamy. Dobrze, powrót. Jeszcze raz sprawdźmy. Tu nie masz modyfikacji, kochana. Tu już tobie dałem, dobrze. No trudno. A Jamesa? Jamesa chyba też załatwiliśmy, tak? Aha, tutaj chyba, nie do końca. Hmm. Ciekawe. Zwiększa obrażenia. Zwiększa pojemność, tak? A dlaczego nie można? O, można! Będzie jedno i duże, i drugie. Oczywiście, że można. Dobra. Zatwierdzamy. Aha, punkciki też? Jakieś punkciki, coś? Za punkciki? Trzy punkciki coś ci dają, czy trzy punkciki? Tylko granat mógłbym. Granat to jest prysz. Poczekamy, aż będzie mia-, będziesz miał więcej. Aliara dwa punkciki. Odkształcenie, biotyka, osobliwość, amunicja odkształcająca. No można by to dać. Tak, żebyś miała. Dobra. A ja mam echo. Dobra. No i widzicie, tyle czasu to trwało, nie?
I właściwie musiałbym skończyć teraz odcinek. Przygotowania do misji tyle czasu. No super, trochę Gwiezdnych Wojen mamy. Aha, że żniwiarzami jak walczyli. No ładnie, Gwiezdne Wojny. A to w końcu Turianie czy Kroganie to z nimi walczyli? No dokładnie nie czytałem, no. Ale cała planeta widać. Takie punkty nam się tam tak zatarą,
Oh no. No. Palaven.
We have an old friend there.
Holy hell. They're getting decimated.
Strongest military in the galaxy, and the Reapers are obliterating it.
Was it like this on Earth?
Yes.
Shepard. I'm so sorry.
Yeah.
Commander, the L Z's getting swarmed.
James, open that hatch.
Przepraszam was, kochani. I co jest, nie mogę zapisać? Dobra, przerywam na razie ten odcinek. Trzymajcie się. Trzymajcie się, cześć, cześć, na razie, bo jest za długi odcinek. Za chwilę się widzimy w dalszej części.